No z takiego powodu, bo ja rok roku tu przychodzę i cośkolwiek pamiętam. No pamiętam, że oni tu byli męczeni, tu językiem, ale to z opowieści było ojca. Także ja tam nie, osobiście to tam nie bardzo pamiętam to. Ja jestem 34 rocznik, to wie pan. Oni prawdopodobnie się ich tam przejęli gdzieś w Wyszkowie, w jakiejś stodole, coś. I przytransportowali ich tutaj i tutaj dopiero ich męczyli. Tu takie drzewo stało jeszcze i oni ich tutaj zamęczyli. Bolszewicy.
Boże Wszechmogący, Panie zastępów, jesteśmy u stóp Twoich w dziękczynieniu, że przez wieki otaczałeś nas swą przemożną opieką. Dziękujemy Ci za ojców naszych, których wyprowadziłeś z rąk ciemiężców, najeźdźców i nieprzyjaciół. Błogosławimy Cię za to, że po latach niewoli obdarzyłeś nas na nowo wolnością i pokojem.
Szanowni Państwo, historia, świadek czasu i nauczycielka życia przeplata się chwilami triumfu i chwilami grozy, porażkami i zwycięstwami, radością budowania każdego dnia i wojenną, niszczącą pożogą. W polskiej historii, trudnej, naznaczonej wieloma dramatycznymi wydarzeniami, heroizm narodu i jego hart ducha wielokrotnie pozwalały przetrwać największe dramaty i odbudowywać utraconą wolność. Znajdujemy się dziś w miejscu, w którym zapisała się ta krwawa karta polskiej historii. To tutaj, przed 91 laty, sowiecka czerezwyczajka w okrutny sposób zamordowała 7 Polaków, w tym podporucznika Antoniego Wołoskiego.
Pozostawili tutaj, pośród nadburzańskich sosen, dramatyczne świadectwo swojego patriotyzmu, odwagi, poświęcenia. Jakie to dla nas, współczesnych, zobowiązanie? Nie tylko to, by w miejscu ich śmierci pozostała pamięć zapalonego znicza i świeżych kwiatów, ale także szacunku dla naszej ojczyzny, do wywalczonej wolności. Mamy obowiązek pielęgnować nie tylko ten pomnik, ale przede wszystkim zdobycze i dobrodziejstwa tej niepodległości, za którą bohaterowie zapłacili krwią. Niech więc, jak pięknie rzekł papież Jan Paweł II, wspaniałe świadectwa miłości ojczyzny, bezinteresowności i heroizmu, jakich mamy wiele w naszej historii, będą wyzwaniem do zbiorowego poświęcenia wielkim narodowym celom. Dziękuję.
Kwiaty składa pan Adam Mróz, zastępca burmistrza Wyszkowa.